Dobrze, Karol. Dobrze, synku. Wiosłuj. Równo. Teraz równo, równo. O właśnie, równo. Dobrze, dobrze.
Muszę ominąć ty.
Nie, płyń tam. Czyli skręć teraz, skręć. Wiosłuj tylko tym. Odpychaj się, odpychaj, dobrze, dobrze odpychaj. A widzisz? Odpychaj się, odpychaj się, odpychaj. Jeszcze, jeszcze, będę ci mówił jak. Jeszcze, jeszcze trochę tym. Dobra, na razie płyń. Ale musisz bardziej nachylać się do przodu i ciągnąć z całej siły. I odchylać się, tak jak ja to robiłem, pamiętasz? O. Teraz skręcasz nie w tą stronę, co trzeba. O właśnie. O właśnie, tak się odpychaj. Dobrze. Odpychasz się od wody. O, teraz wyrównaj, równaj teraz. I będziesz teraz płynął. Dobrze, ja tu wszystko obserwuję. Nie, bo teraz tym się odpychaj. O właśnie. Widzisz, teraz tym się odpychasz. Dobrze. Wyrównaj. O właśnie, teraz równo płyniemy. Dobrze, nauczyłeś się.